Witajcie. Dzisiaj chciałem się przyjrzeć dwóm słowom, które wypowiedziała Maryja w ramach jej hymnu uwielbienia Magnificat z samego początku tego hymnu. Mianowicie: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Wielbi i raduje się. Te dwa słowa. Pierwsze z nich, wielbi, odnosi się do czegoś na wskroś, działającego na wskroś przeciwnie egoizmowi ludzkiemu. Bo w egoizmie, modląc się na przykład prośbą, no prosimy, żeby coś dostać. Możemy się nastawić na tym, co chcemy dostać, a nie na samym Bogu, od którego chcielibyśmy to dostać. Czyli możemy działać właśnie, grać na swoją bramkę, że tak to ujmę. W przypadku podziękowania, no jak coś już dostaniemy, coś mamy, no to tutaj też jest możliwa ta postawa egoizmu, w której no będę dziękował, żeby zwrócić uwagę, że fajnie, fajnie, że dostałem, no i potencjalnie chciałbym w przyszłości jeszcze też dostać. No więc też tutaj może być jakaś nutka egoizmu. W przeprosinach, no jak ktoś jest zły na mnie, potencjalnie zły, spodziewam się, że zły, no to dobrze by go przeprosić, bo no też jak jest zły, no to jakichś benefitów, korzyści z niego no nie będę miał. Oczywiście lepiej, zdecydowanie lepiej byłoby nie mieć tej postawy na tych trzech rodzajach modlitwy. I jeszcze jest ta czwarta, uwielbienie. Uwielbienie jest totalnie na przekór, bo nic zakładam, muszę z góry założyć, że nic nie dostanę z tego, nic mi z tego nie przyjdzie, że będę Boga uwielbiał. Jakie zatem mogą być przyczyny, przesłanki ku temu, żeby modlić się uwielbieniem? Po pierwsze, uwielbienie może być trochę jak taka decyzja niczym miłość, bo miłość może być uczuciem miłym, fajnym i w efekcie tego decyduję się i mówię, że chcę cię kochać. Mówię to do drugiej osoby, na przykład do mojej żony. I fajnie. I to jest jakby pierwszy aspekt, taka analogia też do uwielbienia, czy tam uwielbienia do tej miłości.
Zachwycam się po prostu Bogiem. Jestem zachwycony Bogiem i wtedy Go uwielbiam. Spontanicznie idę drogą, jestem w stanie pocieszenia duchowego i po prostu zachwycam się Bogiem, który jest w moim życiu, który czyni cuda w moim życiu. No to jest w miarę naturalne i jak najbardziej. Ale jeszcze jest też drugi aspekt, bo nie tylko się uwielbia, znaczy nie tylko Boga się uwielbia w sytuacji, gdy jest fajnie, ale można też trochę taką, tak jak w miłości, podjąć taką decyzję. No, moją żonę kocham nawet gdy nie jest fajnie. I tak samo można też uwielbiać. A jaka byłaby przesłanka wtedy? Taka bardziej intelektualna. Bo wiem, potencjalnie wiem, nie wiem, czy wszyscy wiecie, że Bóg jest wielki, Bóg jest wspaniały, Bóg czyni wielkie dzieła, Bóg posłał swojego Syna, Jezusa, żeby nas zbawić. No i to już generalnie intelektualnie jest wystarczające, żeby wejść w tą modlitwę uwielbienia. Panie, chcę Cię uwielbiać właśnie w tym, że wielkie dzieła czyniłeś, czynisz, w Piśmie Świętym są te dzieła zapisane. Czyli z jednej strony przyjęcie tych dzieł, które Bóg obiektywnie dokonał już, o których wiemy, na przykład ze Słowa Bożego, a z drugiej strony właśnie odniesienie się do tych wielkich dzieł w moim życiu. Bóg czynił wielkie rzeczy i czyni w moim życiu, więc zachwycam się i artykułuję to modlitwą uwielbienia. Zatem pytanie, czy modlisz się modlitwą uwielbienia? Czy stając do swojej modlitwy rano czy wieczorem uwielbiasz Boga? Jak można Boga uwielbiać? Najlepiej na przykład kanonami brewiarza. Są tam psalmy zapisane, które uwielbiają z natury Boga. Taka natura psalmów, nawet tych trudnych. Można się modlić spontanicznie. Po prostu. Boże, stoję przed Tobą. No i właśnie. Co mi wtedy myśli i serce przynoszą? Jakie słowa uwielbienia? Tak też można się modlić. Modlimy się też uwielbieniem na Eucharystii w niedzielę, no poza Wielkim Postem i Adwentem, modlitwą chwała na wysokości Bogu. Czy modlicie się świadomie i wiecie, że to jest uwielbienie? Drugi aspekt, radość. Radość, o której Miriam wspomina.
Ja lubię podróżować, najlepiej z rodziną. Tym razem podróżowałem akurat bez rodziny i pozdrawiam z Budapesztu, z Uniwersytetu w Budapeszcie. I to powoduje radość, taką radość, uczucie. Radość, uczucie możemy też spotkać, jak kogoś, kogo lubimy, spotykamy, jak coś dostaniemy, jak dostaniemy czek na 100 tysięcy złotych na przykład, albo milion złotych. Jak odnosimy sukcesy w pracy, szkole, no to wtedy się cieszymy, radujemy się. Ale bynajmniej nie o taką radość tutaj chodzi. Nie chodzi o radość, uczucie. Chodzi o coś więcej. To w moim doświadczeniu ta radość, o której Miriam tutaj mówi i też ona trochę na to wskazuje, mówiąc, raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. To jest pewne głębokie doświadczenie radości, egzystencjalnej radości, nie uczucia. To jest coś, co wchodzi w głąb. To jest radość, która w moim doświadczeniu, której nie da się w moim doświadczeniu rozdzielić z głębokim pokojem, pokojem serca. Znowu nie spokojem takim, że siedzę w cichym pokoju, albo akurat nie ma czegoś, co mnie denerwuje wokół mnie, jakichś trudnych spraw. Nie o taki pokój mi chodzi, tylko o głęboki, egzystencjalny pokój. Pokój i radość, których świat dać nie mogą. I też nadzieja w tym wszystkim się jeszcze przeplata w moim doświadczeniu. I Miriam jakby to też podpowiada. Raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Wiąże się to właśnie z tym doświadczeniem Boga, Boga jako Zbawiciela, Boga jako osoby. Więc ta radość i ten pokój i ta nadzieja, one są pewnym efektem doświadczenia Boga żywego w moim, w twoim życiu indywidualnie. Doświadczyłem tego. Doświadczam tego. Bóg jest żywym i obecnym pośród nas Bogiem, Bogiem, który przychodzi w Eucharystii, w Słowie Bożym, w drugim człowieku. I to doświadczenie spotkania Boga żywego właśnie daje taką tak głęboką radość, która nie zawsze jest radością emocjonalną, bo mogę się smucić, bo różne trudne rzeczy mogą mnie spotykać, ale jest tak głęboką egzystencjalną radością i pokojem, i nadzieją na zbawienie, wiążące się z tym, że Bóg już dokonał dzieła zbawienia. To zbawienie jest na wyciągnięcie ręki. Muszę je przyjąć, muszę się nawracać, aby je móc przyjmować. Muszę szukać obecności Boga w moim życiu. Muszę chcieć Go spotkać. I w konsekwencji Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Bóg objawi się. I teraz pytanie drugie, albo i trzecie już w międzyczasie. Czy odczuwasz tą głęboką radość, pokój i nadzieję związaną z tym, że masz wspaniałego Boga, który cię kocha? Czy doświadczyłeś Bożej obecności w twoim życiu, z której możesz czerpać? Nawet jeśli teraz jest trudno i masz noc duchową, ale wiesz, że On jest. Bo wiesz w wierze, bo już tego doświadczyłeś, doświadczyłaś. Czy masz to doświadczenie? Jeśli nie, to może czas się o to pomodlić. Może warto się też uwielbieniem po prostu modlić, a może warto się pomodlić wszystkimi typami modlitwy. Regularnie. Poczytaj psalm na dany dzień przed modlitwą i włącz słowa psalmu w twoją modlitwę. Podziękuj Bogu, że jest. Nawet jeśli Go nie doświadczyłeś jeszcze, ale słyszysz, że jest, bo ja mówię, że jest. Poproś Go o to, żebyś mógł Go doświadczać, Jego obecności, jako żywa osoba. Przeproś Go za opieszałość, za zwlekanie. No i wreszcie uwielbiaj. Jeśli nie w tej radości z doświadczenia właśnie Jego obecności, no to może wyprzedzająco, wiedząc, że czyni wielkie rzeczy. Przeprowadził naród wybrany przez Morze Czerwone. Zrobił to suchą stopą. Przeprowadził ich przez pustynię i oczyścił. Dawał szansę, karmił i karmi nadal. Zachęcam, żeby nie zapominać o uwielbieniu i żeby walczyć o to i modlić się o to, by doświadczyć tej głębokiej radości egzystencjalnej z tego, że Bóg Zbawiciel jest, że cię umiłował i że chce być częścią twojego życia. Musisz go jednak przyjąć, bo nie zrobi tego siłą. Jeżeli tego chcesz i pragniesz tu i teraz, to już jest dobry początek. A jeśli nie, no to może kiedyś się to zmieni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.